Wiesz, dlaczego mówią, że GROMDA to walki uliczne? Bo ulica zawsze wygrywa.
Kurwa! Jedziemy z tematem!
Kiedy odpalasz strzała adrenaliny, budzi się miasto grzechu i świat walk na gołe pięści. Srogie ekipy, które nie odpuszczają i dopalają na ostro do końca. Trzęsienie dupeczką, gdzie nikt nie podskoczy ulicznym ziomeczkom. Stara gwardia i nabita świta, która obaliła niejednego dzika. Najlepsi gracze w mieście wracają do gry i wjeżdżają na pełnym gazie. GROMDA szybko i wściekle oraz brutalnie i krwawo. Zasady są bardzo proste.
Albo ty rozpierdolisz jego, albo on znokautuje ciebie.
Bez niedomówień i sędziowskich wałków.
Jeden na jednego do końca. Stawką jest nie tylko wygrana, ale często coś bardziej pikantnego.
Jak wygrasz, to ja i ona jesteśmy twoje. Więc nie spierdol tego.
Świat, gdzie prawdziwy gracz pozostanie graczem.
Jedziemy z tematem, czas komuś wpierdolić.
To jest GROMDA, chłopaki. Nie wymiękamy, tylko jedziemy na ostro do końca. Jesteście na to gotowi?
Jazda na maksa.
Zróbmy to!
Jesteś pewny, że chcesz to zrobić?
Wiele się zmieniło od ostatniego razu.
Jesteś gotowy na krwawą jazdę?
Zawsze jestem gotowy.
No to jazda! GROMDA 21. Polska siła! Już 30 maja w piątek. Na żywo w pay-per-view na gromda.tv.